Projekt Granty PPGR, finansowany ze środków unijnych, stawia za cel wyeliminowanie deficytu sprzętu komputerowego wśród dzieci i wnuków byłych pracowników państwowych gospodarstw rolnych.
To jest przede wszystkim takie rozwiązanie, które da osobom, które dzisiaj nie miały okazji skorzystać z własnego komputera, dostęp do tak pełnego spektrum cyfrowych usług, do cyfrowej edukacji, do tak naprawdę takiego okna na świat, jakim może być internet dla młodej osoby. Jeżeli chodzi o wysokość wsparcia, to tutaj na całą Polskę przeznaczyliśmy 586 milionów złotych, 62 miliony trafiły na Dolny Śląsk, no a trochę ponad milion złotych właśnie do Sycowa. To pozwoli na to, żeby dla mieszkańców miasta i okolic kupić 302 komputery. To jest sprzęt, który trafi bezpośrednio do dzieci. One otrzymają ten sprzęt na własność. Nie będzie konieczności zwracania się o jakąś formę użyczenia. Także liczymy na to, że to będzie pozytywnie przyjęte. Widzieliśmy też bardzo duże zainteresowanie. No i cieszymy się, że możemy te zapotrzebowanie zrealizować.
Ponad 1 000 000 złotych na nowoczesny sprzęt trafi do dzieci z Sycowa.
Ponad milion złotych to jest ponad 300 dzieciaków, którzy skorzystają z tych komputerów. Przyda się bardzo mocno i już teraz cieszę się i trzymam kciuki za efekty tych komputerów i tego dofinansowania wśród dzieci z terenu miasta i gminy Syców. To jest gmina, w której funkcjonowało w czasach moim zdaniem słusznie minionych bardzo dużo kombinatów, bardzo dużo PGR-ów, praktycznie w każdym sołectwie, dlatego tym bardziej cieszymy się. A skala tego grantu pokazuje, jak duże jest zapotrzebowanie i jak dużo gospodarstw post-PGR-owskich funkcjonowało na terenie miasta i gminy Syców.
Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.